For me, the LIGHT Conference could be described with one word, which is insightful.
Curiosity.
Inspiracja.
I like very much the LIGHT Summit because it's a great opportunity for like-minded people to come together from the world of business. The enthusiasm in the room is really, really exciting, and uh, therefore for me as a visitor and speaking at the conference, it's a real privilege to be able to contribute to the LIGHT Summit.
The LIGHT Summit jest, myślę, wyjątkowym spotkaniem tworzonym przez liderów dla liderów i to jest przestrzeń, w której rozmawiamy o bardzo ważnych dla liderów, menedżerów, dyrektorów, ogólnie ludzi odpowiedzialnych za innych ludzi sprawach. Zapraszamy bardzo doświadczonych ludzi, którzy dzielą się częścią swojego doświadczenia po to, żeby wywołać dyskusję.
When you come to the LIGHT Conference, your ability to be on a stage gives you two things. Number one, of course, you share with others what you've learned, but you can also gain from the audience how relevant what you do is to them. And then in the conversations right after the sessions, you validate where you are, where they are, and what you can do together.
Mam nadzieję, że moje słowa, takie, które dotyczyły przeżycia wewnętrznego, e, sytuacji w grupie, e, tego, jak być liderem, że to były słowa, które choć z innej perspektywy są aplikowalne do życia i pracy tych, z którymi miałem możliwość się spotkać i z którymi rozmawiałem.
Oczywiście, że warto się tutaj znaleźć, dlatego że tutaj znajdują się liderzy, ludzie, którzy zarządzają grupami. Myślę, że wiedza na temat tego, jak wygląda mózg lidera z tej perspektywy ewolucyjno-neurobiologicznej, byłaby tutaj przydatna dla tych ludzi, którzy to stanowisko i tą pozycję w grupie pełnią.
Warto być na scenie LIGHT, ponieważ dzielenie się swoimi doświadczeniami i wiedzą po prostu sprawia bardzo dużo satysfakcji. Ja zawsze wierzę, że też różne perspektywy wzbogacają właśnie tę naszą perspektywę. Także im więcej głosów, tym też nasza w ogóle perspektywa i wiedza jest większa.
The LIGHT Summit to jest mieszanka różnych branż. Mówiąc tutaj o liderstwie, mówiąc tu o zarządzaniu ludźmi, mówiąc tu o, o współpracy międzyludzkiej. To, co jest fajne w The LIGHT Summit, to ten networking, to możliwość spotkania człowieka z człowiekiem.
Dobra okazja na to, żeby rzeczywiście spojrzeć na, na to, na skuteczność, na współpracę, na przywództwo z różnych perspektyw innych liderów, bo to jest konferencja z liderami dla liderów.